Hejka, wypijmy razem kawę i pogadajmy. E, chciałabym z Wami poruszyć temat, e, temat taki, no jak dla mnie dosyć lekko. Powiedzcie mi, co się stało z dzisiejszymi czasami, w sensie czemu ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać? Wyobraźcie sobie to, że w dzisiejszych relacjach dosłownie jest sobie człowiek, jest sobie drugi człowiek. Występuje taki, takie schorzenie, taka, mhm, takie coś, co się nazywa ghosting. I wytłumaczcie mi, o co ludziom chodzi, że jest akcja taka, wiecie, teraz kurują media społecznościowe, kontakty internetowe. That's fine, ok, that's fine. Uh, that's fine, ok? Zdarza się, nie? Że ludzie raczej preferują poznanie się przez internet. Ale dziewczyno, weź mi tak powiedz. Ja się to jest bardziej skierowane do dziewczyn. Ale panowie, może się czegoś nauczycie w tym filmie. Wytłumaczcie mi, o co chodzi w relacjach z ludźmi. Wiecie, piszecie sobie z kimś, nie wiem, no jest tam jakiś człowiek, który, który wam się spodobał, albo nie wiem, widzicie go i macie, Boże, ja chcę go poznać, cokolwiek. No, cokolwiek, nie? Okej. Żaden problem. Rozmawiacie, piszecie i tak dalej. I nagle zaczyna jakby przychodzić to jakże ciekawe zjawisko paranormalne. Na zasadzie widmo. No ta osoba jest, wiecie, prowadzicie dialog tydzień, dwa, trzy. Już pomijając, że ta osoba unika, wiecie, zero propozycji jakiegokolwiek poznania się w realnym życiu, nie? Bo pisać dużo każdy może, opowiadać każdy może, a potem w praktyce wiemy, jak to wychodzi. No ale dobra. I sobie wyobraźcie to, że wiecie, rozmawiacie z kimś, angażujecie się w tą relację, rozmawiacie, piszecie i w ogóle magic. Ta osoba znikła. I to wiecie, to nie jest tak, że nie wiem, ta osoba wam napisała, powiedziała, a słuchaj, to nie jest to, co ja szukam, nie dogadujemy się, pójdźmy w swoje strony, pożegnajmy się jak ludzie dorośli. Bo pomijając, że ten problem też dotyczy dorosłych ludzi w tych czasach, poznawaniu się z ludźmi. I znika. I wy, dziewczyny, No chłopaki pewnie też, ale dziewczyny, zastanawiajcie się, co poszło nie tak. Co poszło nie tak, że taki człowiek, czy no był, ta osoba była w waszym życiu, rozmawialiście, była jakimś tam waszą rutyną codzienną, rozmowa z tą osobą. Magic znikła. I to w ogóle bez żadnych wyjaśnień, bez niczego. Kurwa, ludzie, wyjaśnijcie mi, co jest nie tak. Dlaczego doszliśmy do czasów i powiem wam, ja nie sądziłam, że ja dożyję czasów, a ja mam już swoje lata, że nie dożyję czasów, że ja będę musiała się zastanawiać, jak z kimś zaczynam jakiś dialog, czy ta osoba mi nie ucieknie za tydzień bez wyjaśnień. Bo wiecie, no ja mam zdanie, jak ja się z kimś poznaję, to ja chcę tej osobie poświęcać czas. Ona powinna też mi poświęcać czas, żeby to jakoś grało. Spotkać się, poznawać, opowiadać o sobie, o swoich przeżyciach, o wszystkich takich rzeczach, które, które wiecie, no, co, żebyśmy się oboje otworzyli przed sobą, nie? A w momencie jak, kurde, piszecie z kimś i tak dalej i ta osoba nagle, puf, nie ma tej osoby. Ona była, poświęciliście jej tam, kuźwa, tydzień, dwa, trzy, ona wam, zaangażowaliście się. Magic. Nie ma. Nie ma tego człowieka. I wytłumaczcie mi ludzie, czemu wy sobie robicie sami taką krzywdę. Ja też miałam sytuację niejednokrotną, poznając się z kimś, że rozmawiam z tą osobą, proponuję spotkanie, wiecie, tak, tak jak normalni ludzie. Dobra dziewczyny, na czym ja wam skończyłam? A i wiecie, no macie kontakt z tym człowiekiem i tak dalej. No i znika. I wiecie, człowiek jak się zaangażuje, normalna osoba jak chce kogoś poznać, no to pielęgnuje tą znajomość. Nie chodzi mi nawet o relacje typu związki, niezwiązki bliższe. Same posiadanie znajomych. O to musicie dbać o takie relacje. Kontaktować się, rozmawiać, pisać, pytać, jak ci minął dzień. Naprawdę napisanie wiadomości, jak ci minął dzień, to to nie jest trudne, to zajmuje dwie sekundy. No sobie wyobraźcie. Powiem wam, no ja jestem przerażona faktem, kurwa, że doszło do czasów, kiedy komunikacja międzyludzka stała się czymś normalnym. W sensie, czy to jest problem. To, że ludzie ze sobą nie umieją rozmawiać, to się stało jakimś takim naturalnym problemem i ludzie tego nie uważają nawet za problem.
Staram naprawdę się zrozumieć. Wracając, ym, ja wam powiem tak, no ja jestem przerażona. Bo jak teraz, i to, to, to jest najbardziej, wiecie, jak jeszcze rozumiem, bez urazy do widowni, która jest ode mnie sporo młodsza, poniżej nawet osiemnastki. Ja osiemnastkę miałam lata temu. To wyobraźcie sobie, że młodzież ma problem z komunikacją. Oni nie wiedzą, jak ze sobą rozmawiać. Doszliśmy do etapu, że rozmowa polega na tym, że zaczynanie z kimś w ogóle dyskusji polega na tym, że zareaguję na zdjęcie. Wyślę reakcję na zdjęcie. Wyślę ci lajka. Napiszę ci, że masz fajne, fajną pierdziawę. To jest szacunek do siebie i drugiej osoby. No nie wydaje mi się, nie? Więc wiecie, no dla mnie to jest po prostu okropna sprawa. Jak ja, wiecie, ja jestem też osobą medialną i do mnie też ludzie piszą, ale do mnie ludzie piszą czasami z taką, z taką głupotą, że ja nie potrafię z nimi nawet dialogu zacząć. Bo jak ja widzę na starcie, że ta osoba nie będzie pielęgnowała tej znajomości, nie będzie mi okazywała szacunku, no to ja idę dalej, bo to nie jest ta droga, której ja szukam. I nie chodzi mi nawet o związek. Chodzi mi o zwykłą relację międzyludzką. Wytłumaczcie mi to, jak, jak to działa, że ludzie przestali ze sobą rozmawiać, bo nie wiem, my za niedługo będziemy się komunikować, yy, nie wiem czym. Nie wiem, gołębiem? Będziemy sobie listy gołębiami wysyłać? Czy jak to będzie w praktyce wyglądać? I wiecie, no najczęściej ten problem, nie mówię, to działa dwie stronie, bo to jest problem, który dotyczy się całego świata ogólnie. Ale najczęściej to panowie robią taką sytuację. I wiecie, i taka dziewczyna, no dziewczyny też tak robią, ale no z tego co wiem, to od moich widzek to częściej faceci też robią takie sytuacje, że zrobią wam nadzieję, puf, nie ma tej osoby. I wiecie, wy się potem zastanawiacie, co wyście zrobiły, a może coś nie tak powiedziałam, a może coś jednak poszło nie tak. Nie. Wy zrobiliście wszystko w porządku. Tylko ten człowiek nie umiał się określić, wprost powiedzieć, słuchaj, nie umiem budować relacji międzyludzkich, mam ewidentny problem ze sobą, nie umiem prowadzić rozmowy. Jakby ludzie tak na starcie, taki, taki alert, wiecie, jak macie alert pogodowy, jakby ludzie mieli taki alert na starcie, słuchaj, zghostuję cię po tygodniu, zniknę po tygodniu, nie umiem prowadzić rozmowy, nie jestem dojrzałym, dorosłym człowiekiem. Wiecie, byłaby łatwiejsza komunikacja. Bo szczerze mówiąc, mnie to zniechęca poznawanie się z ludźmi. Jak na przykład ja poznaję jakąś osobę, próbuję z nią nawiązać kontakt, proponuję spotkanie, to spotkanie jest ciągle odwoływane.
Bo coś tam, coś tam. Ostatnio dostałam wymówkę od pewnej osoby, że nie może się ze mną spotkać, bo idzie do klubu. Na cały weekend. Więc wiecie, jeśli dla takich osób ważniejszym priorytetem, gdzie ta osoba też chce was poznać podobno, nie? Tak słyszeliśmy, nie, widzowie? No to wiecie, no jak taka osoba ma priorytet, że klub, wyjście, nie wiem, zrobienie czegokolwiek niż nawiązanie z wami relacji, no to kurwa. Naprawdę ludzie, jak już planujecie się tak zachowywać, bo wiecie, ja tak nie robię. Ja mówię wprost, słuchaj, nie wiem, nie pasuje mi ta relacja, nawet nie chodzi mi tu o związek. Ja z kimś się poznaję, słuchaj, nie pasuje mi ta relacja, to nie jest ta droga, którą ja idę przez życie, nie dogadujemy się, pożegnajmy się z kulturą, żegnam, nie? Albo nie wiem, nie odpisuję, bo no, no jestem dorosłym człowiekiem, mam swoje życie, obowiązki. No to po prostu, wiecie, odpisuję tam po jakimś czasie, mówię, wybacz, robiłam coś tam, coś tam, opowiadam swój dzień, nie? I tak wygląda normalna relacja z ludźmi. Ja zostałam kiedyś zghostowana przez pewnego pana. <laughs> Wyobraźcie sobie, spotkałam się z gościem. To było x lat temu, ale niesmak pozostał. E, spotkałam się z gościem, widziałam się z nim trzy razy. W realu rozmowa się kleiła, pogadaliśmy o życiu, zwierzyliśmy się ze swoich problemów, jak bajeczka. Wyobraźcie sobie, że gościu po trzech spotkaniach ze mną stwierdził, że nie, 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 nie. Potem i chłop zniknął. Po prostu to, co wam mówiłam na początku filmu. Bailando. Ta osoba jest, potem jej nie ma. I wyobraźcie sobie to, że po czasie taka osoba potrafi bezczelnie, dosłownie bezczelnie wejść sobie na wasze socjale i polajkować wam story. Bo, te, bo tak teraz się komunikacja zaczyna według ludzi, nie? Według, no wiecie, ja mam zdanie, że jak ja bym się chciała z kimś poznać, czy ktoś już do mnie pisze, no to pisze: cześć, jak ci tam mija dzionek, czym się zajmujesz, opowiadaj, tak, wiecie, dowiedzieć się coś o tym człowieku. I ja opowiadam temu człowieku również o sobie, jakie ja mam hobby, cokolwiek, nie? Nie, w tych czasach się pisze, masz snap, reakcja na zdjęcie. Powiedzcie mi, czy to się kiedykolwiek zmieni, bo naprawdę mi się odechciewa w ogóle pisać z kimkolwiek, rozmawiać z kimkolwiek przez takie coś. E, ja Ja jestem singielką aktualnie i stwierdziłam, że będę tą singielką, dopóki ja nie poznam kogoś, kto idzie tą samą drogą co ja. Bo wiecie, jak ja mam mieć relację, że ja z kimś piszę i tak dalej, i nagle dostaję ghosting, dosłownie lepę na łeb, dostaję ghosting bez absurdalnego powodu, bo przecież ja się staram o tą znajomość, piszę i tak dalej. Proponuję spotkania. Spotkania są odmawiane. No dziewczyny. Podsumowanie, ludzie, którzy chcą budować jakąś relację, z wami nie jest żaden problem. To z naszym społeczeństwem jest jakiś problem. Więc no... Naprawdę. Pamiętajcie, nie pasuje wam jakaś znajomość, pożegnajcie się jak kulturalni ludzie. Nie, nie chcę, nie wiem, nie pasujemy do siebie, nie dogadujemy się. Dajmy sobie spokój, dajmy sobie żyć. A nie wiecie, wy piszecie z kimś, czy ktoś z wami pisze, rozmawia, spotykacie się nawet, ta osoba magic. Zniknę. Po co, po co ja się mam wytłumaczyć, dlaczego ja zerwałam kontakt, zerwałam kontakt? Po co? Dajmy drugiej osobie poczuć poczucie winy, że coś zrobiła, przecież to jest zabawne. Naprawdę, jakby więcej ludzi zaczęło mieć mózg yy, i zaczęło myśleć, uwierzcie mi, byłoby lepiej na tym świecie. Mm. No i w sumie tyle bym wam chciała powiedzieć mniej więcej o tym, bo to byłby film <laughs> za długi, jak ja bym miała to komentować. Ogólnie to planuję zrobić babski wieczór, w sensie pytania do babskiego wieczoru, porady związkowe i tak dalej, więc możecie pisać dziewczyny w komentarzach, możecie, um, możecie też śmiało zapraszam na inne socjale, które podlinkuję wam tutaj. I co, pamiętajmy, że dorosły, dojrzały człowiek nie robi problemu. Niedojrzała osoba się tak zachowuje. Więc jak będziecie jeszcze mieli pomysł, o czym byście chcieli porozmawiać, jaka tematyka Was interesuje, to pisać komentarze. I dziękuję Wam, że jesteście. Buziaki.